Podobno mężczyźni nigdy nie wyrastają z zabawek, a to jest najlepszy przykład. A tak zupełnie poważnie, jeżeli jesteście fanami Vespy albo szukacie bardzo udanego i jednocześnie nietuzinkowego prezentu dla swoich pociech, to to jest chyba jeden z najlepszych możliwych, czyli miniatury jeżdżące Vespy. Zapraszam. Przede wszystkim e, widzicie, że ja siedzę na tym skuterku, e, skuterku z bocznymi kółkami e, i on bez problemu mnie utrzymuje. To są naprawdę solidne konstrukcje. One nie tylko są solidne, ale one przede wszystkim jeżdżą. E, mają kluczyk, tym kluczykiem można je po prostu włączyć jak prawdziwy skuter. E, mają trzy opcje neutralu, słyszycie zresztą te dźwięki, e, je też można zmieniać, to jest takie radyjko i można sobie ustawić tak naprawdę, e, co chcemy, żeby, żeby z tych głośników brzmiało. E, mamy trzy opcje, w obecnej chwili ona jest neutralna, e, możemy włączyć opcję jazdy do przodu, jazdy do tyłu, no i przede wszystkim mamy tutaj pedał gazu i tak one właśnie działają. E, w przypadku włączenia jazdy do tyłu jedziemy w drugą stronę. E, ładujemy te Vespy e, przez U S B. E, nie trwa to jakoś specjalnie długo. E, ta bateria również jest na tyle pojemna, że nasze pociechy będą w stanie się bez problemu cieszyć tym. Szybciej się zmęczą, niż te Vespy się rozładują. E, każdy z tych modeli, one się troszeczkę różnią wizualnie, różnią się też kolorystycznie. E, mamy jeszcze kilka innych na stanie. E, kosztują one tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt złotych, więc nie jest to jakoś super wygórowana cena. E, za taką zabawkę proszę Was. Zresztą to wcale nie jest zabawka, to po prostu jeździ. Zapraszamy do Moto Mio po Vespy dla naszych pociech.